Jest niedziela, dwudziestego dziewiątego maja. Uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Wyobraź sobie, że stoisz wśród uczniów Jezusa, a On was błogosławi, po czym zostaje uniesiony do nieba. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga.
Zanim Jezus objawił uczniom swoją ostatnią wolę, oświecił ich umysły. Dzięki temu mogli usłyszeć i zrozumieć Jego słowo skierowane konkretnie do nich. Jezus to miłość. Bezwarunkowa, czysta, do końca.
Po śmierci, po zmartwychwstaniu, po wniebowstąpieniu. Doskonała, pełna. Co czujesz na myśl, że Bóg mógłby uczynić cię uczestnikiem głoszenia miłości? Ma się wypełnić wszystko. Wszystko, co jest zapisane. Zapisane u Boga jest również twoje życie. Pan jest zainteresowany całym tobą, abyś mógł korzystać z Jego doskonałej pełni. Chce cię przyoblec w moc z wysoka. Dlatego pozostań w mieście, tu, gdzie jesteś, gdzie Pan powołuje cię do swojego dzieła. W jakim miejscu dzisiaj jesteś? Co tu przeżywasz? Wy jesteście świadkami tego. Tak, jesteś świadkiem przejścia Jezusa w tej chwili. To twój czas. Bóg chce dać ci dzisiaj obietnicę Ojca dla drogiego dziecka, które zaprasza do współpracy. Za chwilę usłyszysz ponownie fragment Ewangelii. Zanurz się w świątyni swojego serca, aby Pan ci błogosławił, abyś mógł być wypełniony miłością i by od ciebie wypływała na innych.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga.
Porozmawiaj z Jezusem Chrystusem o Jego misji i miłości względem ludzi i Ciebie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
I Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Amen.